Dzisiejsze Zagraj Wiki to już nie to co kiedyś.
Zagrajnik TV.
Pamiętacie jeszcze te spasione skurczybyki? Zagraj Wiki czady po 15 minut i więcej. Z tłustymi, konkretnymi wstępami, masą atrakcji i bandażami? Tak, kiedyś to było. No a dzisiaj już nie ma. Zagraj Wiki skończyły się na opóźniu! I nawet nie są już śmieszne, a przecież kiedyś to była kupa śmiechu. Jak tylko sobie pomyślę o tych starych Zagrajwikach. Nie pamiętam, to było genialne. A się wtedy uśmiałem. Nie? Albo pamiętacie to? To było dobre. A teraz jest umieralnia. Nikt się nie śmieje, nic się nie dzieje. Tylko newsy i to jeszcze. I nawet kącik anime pojawia się sporadycznie. Co za bezsens. Żartowałem! Ja się ciągle śmieję, no nie mogę ze śmiechu, tak mi się chce śmiać. Ale to zagrajniki śmieszne, no. Aj, się to... Ale teraz pośmiejmy się razem z innych widzów. Nareszcie nie ma wstępu, nie muszę pomijać. Nie muszę pomijać... Nice? <laughs> Piotrek, ty żartownisiu, wiem, że uwielbiasz wstępy, tylko się zgrywasz. Ty urwisie, ty. No chyba, że ty tak na serio i faktycznie pomijasz wstępy i nawet nie wiesz, że właśnie czytam twój komentarz. Nie, to byłoby zbyt okrutne nawet na ciebie, Piotrek, ty zdradziecka żmi. Pozdrawiam osoby, które nie mogą zagrać nowego Battlefielda, bo ich PC zasila chomiczek. To mój chomik, ale to nie ja okleiłem go taśmą klejącą. Spadło mi na głowę takie wielkie pudło. Czy będzie recenzja New World? Chciałbym, żeby było, ale w tej chwili nie mogę jednoznacznie odpowiedzieć, bo jest za dużo gier i za mało czasu. Ale chciałbym, bo gra mi się podoba. Będę na dzień i noc! Dobrze, dobrze, tak rób! Gdzie ty do raciczki jesteś? Jasna sarenka w górach, byłem u znajomych w chatce, ale w domu już jestem. Back 4 Blood to tania kopia Left 4 Dead. Znaczy, nie ja tak uważam, a pewna znana i ceniona w branży gier marka, czyli KFC. Znaczy, faktycznie, coś tam KFC ma wspólnego z grami, bo niby robią pseudokonsolę z funkcją podgrzewania jedzenia, pseudo, bo to tak naprawdę będzie PC w ciekawej obudowie, no ale może jednak lepiej byłoby dla wszystkich, gdyby KFC na temat gier się nie wypowiadało. Bo jasne, na pewne elementy Back 4 Blood można narzekać. I troszkę narzekam także i ja, choć jednocześnie dobrze się przy tej grze bawię, ale mówienie o niej kopia Left 4 Dead to jednak pewne nieporozumienie, skoro za obie gry odpowiada to samo studio, Turtle Rock, nawet jeżeli nie dokładnie w tym samym składzie. 11 ziół i przypraw i ciągle zero smaku. W taki sposób podpisali KFC deweloperzy z Turtle Rock i także internauci nie pozostawili na fast foodzie suchej nitki, wytykając jej ignorancję oraz hipokryzję, bo niby jak firma znana ze stosowania tanich składników może wytykać innym, że robią tanie rzeczy. Co do samego Back 4 Blood, to gra nie jest idealna, ma sporo mniejszych błędów, no i nie każda decyzja projektowa wydaje się w niej trafna, jak na przykład brak progresji podczas singlowej gry offline, czemu jednak twórcy obiecali się przyjrzeć, ale po kilku godzinach zabawy uważam, że to naprawdę solidna produkcja, dostarczająca masę uciechy, szczególnie gdy gra się w ekipie i kipiąca tym samym klimatem, który znamy i kochamy z Left 4 Dead. No i nie tylko ja tak uważam, bo jak dotąd średnia jej ocen to 78%, czyli okej. Recenzja prawdopodobnie będzie.
Ha! Widzicie? Miałem rację. Warto oglądać Zagrajwiki, bo to na pewno tutaj pierwszy raz usłyszeliście prawie oficjalnie o premierze nadchodzącej odświeżonej trylogii GTA. Nie? No, jak nie? No jak nie, jak nikt inny w internecie tego przed nami nie powiedział. No okej, załóżmy, że mogliście tę informację usłyszeć też gdzie indziej. Ale jeżeli usłyszeliście ją tutaj, to napiszcie komentarz, okej? A jak nie, to też napiszcie, co się będziecie. <laughs> W każdym razie to wszystko nie ma teraz znaczenia. Znaczenie ma to, że już wkrótce oficjalnie zagramy sobie w odświeżone GTA 3, Vice City oraz San Andreas. Rockstar podzielił się z nami masą informacji. Mogliśmy na przykład obejrzeć krótki teaser i no, właściwie tyle. Serio, po całym tym wycieku to właśnie tyle pokazał nam Rockstar. I plotki głoszą, że to właśnie te wycieknięte grafiki trochę zmusiły twórców do nieco wcześniejszej, skromniejszej zapowiedzi. No ale wiemy tyle, że edycja definitywna 3 GTA zmierza na PC-ty, konsole nowej generacji, starej generacji oraz Switcha. Aj, jak ta gra będzie pięknie wyglądać na tym nowym OLEDowym ekranie. A, no i trylogia trafi też na telefony, co właściwie nie powinno dziwić, skoro wszystkie te części i tak już tam były. Dokładnej daty premiery nie podano, aczkolwiek mówi się troszkę o listopadzie, a trochę o grudniu. Na pewno zagramy jeszcze w tym roku. Twórcy obiecują szereg usprawnień graficznych oraz gameplayowych. Jednocześnie obiecują też zachowanie oryginalnego stylu i wyglądu, cokolwiek to znaczy. Koniec końców, trochę wiemy, ale tak naprawdę to nie wiemy nic. Jeżeli jednak wolelibyście wyposażyć się w klasyczne, a nie odświeżone odsłony, to lepiej się śpieszyć. Oryginalne produkcje mają lada moment zniknąć z cyfrowych sklepów. Już 19 listopada premierę będzie miał remake klasycznej części Pokémonów wydanej pierwotnie na DS-a, czyli Brilliant Diamond i Shining Pearl. I tak się składa, że miałem okazję przyjrzeć się już grze na zamkniętym pokazie dla prasy. No i jak się można spodziewać, w gruncie rzeczy będzie to ta sama gra, którą fani kieszonkowych stworków pokochali 15 lat temu. W regionie Sinnoh będą do złapania aż 493 stworki, choć naturalnie, żeby mieć je wszystkie, trzeba będzie się wymieniać z posiadaczami drugiej dostępnej wersji. Oczywiście będzie można robić to także przez internet. Jednak poza nowym, choć nawiązującym do klasycznego wyglądem, wersje Brilliant i Shining będą też oferować pewne nowości. Jak na przykład gry rytmiczne podczas pokazów Pokemonów, dużo bardziej rozbudowane podziemia z całkiem sporymi ukrytymi biomami, rozbudowaną mechanikę sekretnej bazy, czy możliwość zmiany wyglądu naszej postaci. Za to minigierka w odkopywanie skarbów wraca niemal bez zmian i dobrze, bo to zadziwiająco dobra, choć dość w sumie prosta minigra. A więc nowe, stare Pokemony będzie można ograć już 19 listopada, za to zupełnie nowa, wyglądająca na rewolucyjną część, z nie aż tak otwartym światem, jak się pierwotnie wydawało, czyli Pokémon Legends Arceus, będzie miała premierę 28 stycznia przyszłego roku. Lubicie ścigać się z czasem? Był nawet taki film w 2011 roku, Wyścig z czasem. Ale totalnie nie o tym będziemy dzisiaj mówić. Omawiany dzisiaj Wyścig z czasem sponsoruje Sony, a dokładnie konsole PlayStation 4 i PlayStation 5. W Wielkiej Brytanii oraz Kanadzie trwają właśnie testy nowej funkcjonalności tych konsol. Testy znane m.in. użytkownikom Steama, no a w dużej mierze też wszystkim graczom, którzy kupowali magazyny komputerowe z płytami w okolicach lat 90. No a kto zgadł, o jakiej funkcjonalności mowa? Nie mogę udzielić żadnej podpowiedzi, bo od razu mnie zdemaskujecie. A to byłoby zupełnie demoniczne zachowanie. Nie chcielibyście chyba zdemolować tego programu, co? Ach, no tak, no chodzi o wersję demo. Starałem się, żeby wiecie, jakoś zachęcić was tu do wspólnej zabawy. Teleturnieje, konkursy, takie tam.
Nieważne. Sony na konsolach PlayStation 4 i PlayStation 5 testuje funkcjonalność dem. Koncept chyba wszystkim znany. Pobieramy wersję demo gry, chwilę gramy i potem na podstawie naszych wrażeń decydujemy, czy chcemy kupić pełną wersję. Czasami bywa tak, że takie demo jest ograniczone czasowo, czyli gramy w poniekąd pełną wersję gry, ale mamy do wykorzystania na przykład tylko godzinę. I w przypadku konsol Sony jest podobnie, tylko tutaj tych godzin jest 5. Wow, jak to 5? Przecież to cała masa czasu! Właściwie to zdarza się, że nawet nie poświęcamy więcej godzin na dany tytuł, bo na przykład są tak krótkie. Czy to oznacza, że te gry dostajemy praktycznie za darmo? Okej, to tak dla ochłody pora przedstawić dwa haczyki. Pierwszy, testowane są aktualnie jedynie trzy produkcje. Death Stranding i Sackboy Big Adventure na PlayStation 5 oraz Biomutant na PlayStation 4. Dosyć długie gry, których ukończenie na pewno nie zajmie 5 godzin. Drugi haczyk, licznik startuje w momencie rozpoczęcia pobierania. A to oznacza, że jeżeli pobieranie zajmie przykładowo 4,5 godziny, to zagracie już tylko 30 minut. Serio, im szybszy internet, tym dłuższy czas zabawy. Wyścig z czasem. Oczywiście to tylko testy, więc zasady w przyszłości mogą ulec i pewnie ulegną zmianie. To raz. A dwa, że jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii lub Kanadzie i bardzo, bardzo zależy wam, żeby pograć te pełne 5 godzin, to zawsze możecie stworzyć drugie konto, aktywować demo, pobrać demo, potem aktywować demo z pierwszego konta i grać przez cały czas pobrane wcześniej demo. Taki lifehack, który i tak jest raczej totalnie niewarty zachodu. Ale dema chętnie przyjmiemy z otwartymi ramionami. Tylko, no, trochę na innych zasadach, please. Co? Czy to ona? Czy to nowa plotka? Tym razem wracamy jeszcze na chwilę do tematu Switcha. Mam nadzieję, że widzieliście już materiał o Switchu OLED, prawda? No i pewnie wiecie, że oprócz lepszego ekranu dostaliśmy też nową stację dokującą, prawda? No i jak to często przy premierze nowego sprzętu bywa, ta stacja dokująca została rozłożona na części przez internautów. A tam niespodzianka. Chip Realteka widniejący w bazie producenta jako obsługujący 4K. Dodatkowo w zestawie z nową konsolą otrzymujemy przewód HDMI 2.0 potrafiący przesyłać obraz jakości Ultra HD w 60 klatkach na sekundę. Dwie poszlaki wskazujące 4K, ale tej najważniejszej oczywiście brak. No bo konsola nadal takie rozdzielczości oczywiście nie obsługuje. Nowa plotka głosi, że gdy Nintendo wypuści już tego ciągle ukrywanego Switcha 4K, który raczej będzie po prostu Switchem 2 niż Switchem Pro, to będzie on kompatybilny z obecną odświeżoną stacją dokującą. A może nie, no bo kto by to przewidział. Pamiętacie dzień, w którym Amazon oficjalnie wszedł do Polski? No, my też jakoś niespecjalnie. Miała być wielka rewolucja, konkurencja dla Allegro, łatwiejsze zakupy, niższe ceny, super dostępność, nowa przyszłość, nowe życie, nowa jakość i tak dalej. I jakoś tak, no, nie było widać tego wszystkiego. Aż do teraz. I uwaga, ten fragment nie jest sponsorowany. To oznacza, że nie dostajemy za to pieniędzy ani od Bezosa, ani od innych zwierzchników Amazonu. W sumie szkoda, bo deal jest gruby i naprawdę dobry. Do Polski zawitał otóż Amazon Prime. To taka wersja premium Amazona, w której dostajemy darmową wysyłkę, dostęp do specjalnych produktów, promocje i tak dalej, i tak dalej. Brzmi super, co? No właśnie nie za bardzo, jeżeli nie robicie zbyt często zakupów w Amazonie. Ale razem z Amazon Prime dostajemy też Prime Video, czyli usługę streamingową z filmami. No wiecie, taki Netflix, ale z inną biblioteką i innymi funkcjami. Brzmi super? No właśnie, też jakoś w sumie, no niespecjalnie. Ale razem z tymi usługami dostajemy też Prime Gaming, czyli comiesięczny darmowy loot w kilku popularnych grach. Comiesięczne tytuły za friko i jeszcze suba na Twitchu do wykorzystania też za darmo. To brzmi już nieco bardziej super, ale super jest też cena, bo w takich Stanach Zjednoczonych na przykład Usługa ta kosztuje 13 dolców miesięcznie. A u nas? A u nas ceny typowe dla Polaków, bo Amazon Prime kupimy już za 49 zł miesięcznie, znaczy się rocznie. 49 zł rocznie. I wszystko wskazuje na to, że nie jest to błąd cenowy, a chyba jedynie sposób na uzależnienie Polaków od jeszcze tańszych usług Amazona. No ale chyba warto dla darmowych gier i subów, które możecie dać swoim ulubionym streamerom. To znaczy tym ulubionym, którzy streamują na Twitchu, bo <laughs> wiadomo, że pewnie lubicie Zagrajnika, ale my jesteśmy na YouTubie. Także no, wpadacie na kolejny stream czy nie? To już 14 lat, odkąd czekamy na Half-Life 2 epizod 3. Bo 10 października 2007 roku premierę miał epizod drugi, zakończony naprawdę mocnym cliffhangerem. Pamiętam, jak patrząc na napisy końcowe myślałem, kurde, jak ja wytrzymam ten rok w niepewności. Ta, nie miałem wówczas pojęcia. Nie miałem pojęcia. W każdym razie epizod drugi to było godne zwieńczenie rozwoju Half-Life 2 i dużo lepszy dodatek niż troszkę monotonny epizod pierwszy. W końcu mogliśmy przemierzać otwarte przestrzenie, a scenerie zmieniły się na bardziej dzikie, no i finałowa bitwa, kurde, to było coś. Jakoś niedawno epizod drugi ogrywałem i muszę wam powiedzieć, że nie postarzał się jakoś strasznie. Tak jak cały Half-Life 2 w ogóle. Więc jeżeli ktoś nigdy nie grał, śmiało może, a nawet powinien tę przygodę nadrobić. Co ciekawe, epizod drugi miał swoją premierę w zbiorczym wydaniu nazwanym Orange Box, w którym znajdował się też pierwszy portal i płatny jeszcze wtedy Team Fortress 2. Obie gry miały wtedy swoją premierę. I myślę, że to do dziś jedno z najlepszych zbiorczych wydań w historii gier, bo za pełną kolekcję Half-Life'a 2 i dwie nowe świetne gry musieliśmy wówczas zapłacić tylko 139 zł. To były czasy. Ale dziś też są czasy. Czasy chłodu i deszczu, więc ubierajcie się ciepło i rozgrzewajcie innych miłością do świata i uśmiechem. Bądźcie fajni, tak jak gry są fajne. No i cóż, trzymajcie się i weźcie jeszcze zostawcie łapkę w górę. Będzie mi miło.